Załamani tym, co się wydarzyło. Mieliśmy ten puchar, już wyczuliśmy, w ostatnie sekundy straciliśmy bramkę, tam chyba półtora minuty po czasie doliczonym ta bramka wpadła. Nie wiem, co mogę tylko jedynie przeprosić naszych kibiców. Zawiedliśmy ich przede wszystkim siebie. Ciężko, ciężko tak na gorąco coś mówić, no. Na pewno nie był to mój mecz. Zawiodłem jako kapitan. Czułem to na boisku, że nie byłem sobą i przy tym też zespół widać było też cierpiał, no ale mieliśmy tą bramkę na 1-0 i ta bramka w ostatnich sekundach podłamała nas, no i w dogrywce nie potrafiliśmy się podnieść.
Reklamowaliście, w sensie wasza ławka reklamowała, że ten rzut wolny w ostatniej minucie regulaminowego czasu gry chyba został przesunięty o te kilkanaście metrów. Jak ty byś się odniósł do tego?
To na pewno był przesunięty. Po pierwsze tam sędzia boczny pokazał spalony, ale cofnął tą akcję, bo był faul dla Wisły. Nie wiem, no ciężko, ciężko cokolwiek powiedzieć, no stracić bramkę w ostatnich minutach, w ostatnich sekundach meczu, gdzie ten puchar, tak jak powiedziałem, już go mieliśmy, no. Niestety z tego gratulacje dla Wisły, bo ona była od nas lepsza i to trzeba, nie można tego ukrywać, no ale tak jak powiedziałem, no finały się wygrywa. <clears throat> My mieliśmy bardzo wielką szansę to zrobić. Nie wiem, no nie wiem, co więcej powiedzieć.
A ty osobiście jako kapitan jak się czujesz po takim meczu?
No, się czuję, no jestem załamany, wiem, że tak jak powiedziałem wcześniej, wiem, że zawiodłem. Nie wiem, trzeba się podnieść jakoś, no. To jest dla mnie też jakaś nowa lekcja jako dla kapitana, żeby właśnie w tym momencie <clears throat> gdzieś przemówić ten zespół, zmotywować do walki do końca, żebyśmy te 4 mecze postarali się wygrać. No ciężki dzień dla mnie, bardzo to przeżywam. Na pewno długo nie dojdę do siebie po takim meczu, bo jest to bardzo bolesne.
To powiedz jeszcze, rozmowa z kibicami po meczu, tam dosyć emocjonalne słowa padły ze strony kibiców.
<clears throat> No wiadomo, no, kibice, no, tak jak my, no, chcieli ten historyczny pierwszy trofeum zdobyć, więc nie dziwię im się. Fantastycznie nas dopingowali, fantastycznie się zaprezentowali tu na Stadionie Narodowym. My zawiedliśmy. No jest to wielki ból, ale tak jest w piłce i trzeba teraz razem się jakoś podnieść i walczyć.
Zobaczymy, co przyszłość przyniesie.
Ty, Kamil, przeważnie masz piękne wspomnienia tutaj ze Stadionu Narodowego. Czy to dla ciebie taka jedna z najtrudniejszych chwil w karierze piłkarskiej?
Tak, jest to na pewno mecz, o którym do końca życia nie zapomnę. Tak jak mówiłem, byłem przekonany, że właśnie tutaj na tym stadionie poniesie mnie ta energia, tej energii dzisiaj nie było, nie byłem z sobą i źle się z tym czuję, bo wiem dobrze, że jak ja gram na swoim odpowiednim poziomie, to zespół inaczej też funkcjonuje na boisku. Oczywiście, tak jak powiedziałem, no straciliśmy bramkę i straciliśmy później bramki i mieliśmy to wszystko na wyciągnięcie ręki, ale niestety nie udało się i jako kapitan w dogrywce też nie pomogłem. No niestety, no, jest nam bardzo przykro i nie wiem, ciężko będzie się w najbliższych dniach <clears throat> dojść do siebie, ale no to może to jest jakaś kolejna lekcja, która w życiu mi gdzieś pokaże tą drogę, żeby z tego wyjść jak najszybciej.